Hej, witam Was bardzo serdecznie i mam dzisiaj dla Was przepis na drugą zupę. Jest to zupa brokułowa z groszkiem zielonym i jeżeli będziecie słyszeli skrzeczenie mojego aparatu, to przepraszam Was bardzo, ale mój mały obiektyw się po prostu na mnie obraził i musiałam użyć tego dużego. Teraz tak, ja mam brokuła takiego dość pokaźnego i on był zamrożony, dlatego wrzuciłam go w całości, a nie miałam czasu czekać, aż się rozmrozi. I zalewamy go troszeczkę wodą, nie za dużo. Jeżeli gotujecie go w większej ilości wody, to później musicie ją odlać. Myślę, że tak z wody z brokuła to potrzebujemy z około 2 szklanek. Teraz wrzucam kostkę rosołową warzywną, którą widzieliście w poprzednim filmie. W międzyczasie na patelni smażymy większą cebulę z dość dużym, pokaźnym czosnkiem. I teraz groszek zielony. Gdy buszowałam w lodówce, znaczy w zamrażalniku, to go niestety nie zauważyłam. I dzisiaj dodam groszek z puszki, bo już po prostu ją otworzyłam i nie będziemy tego marnować. I właśnie teraz przelewam nasz groszek wraz z zalewą. I jeżeli macie <laughs> brokuła świeżego, to go pokroicie, bo później będę miała problem, aby go zblendować. Dodaję też cebulę przesmażoną z czosnkiem, oczywiście bez tego oleju. I podgotowujemy to tylko chwilkę, aby ten groszek załapał. I teraz mleczko kokosowe, które widzieliście też w poprzednim filmie, wlewamy całą puszkę, dosłownie chwilę do zagotowania i zaraz będziemy przystępowali do dalszego działania. Tutaj za chwilę, o właśnie, powstała nam <laughs> ładna dymowa, ale nie przejmujcie się, wszystko jest pod kontrolą, nic się nie stało, wszyscy żyją, są cali i zdrowi. I teraz właśnie widzicie to, o czym mówiłam, że mam problem, aby go zblendować, ale jeżeli pokroicie swojego brokuła w mniejsze części, to nie będziecie mieli tego problemu. Także mi to zajęło z jakieś 2 minuty, ale dałam czadu. A w tle pojawił się nawet jakiś ręcznik. Jeżeli chodzi o przyprawy, to będzie kmin rzymski. Tutaj dodam troszeczkę go w całości. Później w moździerzu rozetrę jeszcze troszkę, aby było więcej aromatu. Jeżeli nie lubicie kminu, możecie ten krok zupełnie pominąć. Szczypta curry, znaczy szczypta. Myślę, że taka mała łyżka. Łyżeczka. <laughs> Trochę pieprzu, soli. I myślę, że to jest wszystko, co naszej zupie jest potrzebne. Mieszamy, aby wszystkie smaki się połączyły. Niedbale troszeczkę jogurtu naturalnego, koperku z wierzchu i voilà, zupa gotowa. Jest to kolejny przepis na zupę kremową w moim wykonaniu. Mam też kilka na swojej liście, także w najbliższym czasie możecie wyczekiwać kolejnych przepisów. To ja znikam jeść. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!